Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kapi, a w dzisiejszym materiale omówimy sobie najnowszą aktualizację, która miała miejsce właśnie dzisiaj rano. Zmiany, które się szykują, zapowiadają się bardzo ciekawie, a w dodatku mamy spory przeciek najnowszych skinów, które to za niedługo pojawią się w Fortnite'owym sklepie. Ale zanim zaczniemy mówić o Halloween, to warto wspomnieć tutaj również o najnowszym starter packu, który to został dodany dzisiejszej nocy i to właśnie taki pakiet startowy możecie zgarnąć u mnie w konkursie. Sprawa jest banalnie prosta, bowiem wystarczy zostawić subskrypcję, komentarz, dlaczego to akurat ty miałbyś wygrać, no i wspierać mnie moim kodem w sklepie, który znajdziesz w opisie lub teraz na ekranie. Co ja wam tu będę ściemniać? No nie trzeba być Sherlockiem, żeby zauważyć, że jest to mały kanał, także udział weźmie zapewne bardzo mało osób, a to oznacza, że istnieje naprawdę duża szansa na twoją wygraną. No ja tam bym spróbował, a wyniki już w tą niedzielę. A teraz wróćmy do głównego tematu odcinka, czyli Halloween. Leakerzy znaleźli dziś rano naprawdę sporo ciekawych informacji, jednak ciężko w jakikolwiek sposób je rozszyfrować pod względem fabularnym. Zacznijmy może od mapy, która to w swoim centrum całkowicie się zmieniła, za sprawą powrotu, jak mniemam, tych znienawidzonych przez graczy zombiaków, które to tak utrudniają nam życie. Od teraz centralna wyspa mapy będzie bardzo mocno przypominać sklepową sadybę tuż przed startem najnowszego sezonu. Uważam, że Epic wie, jak bardzo nie lubimy tych mobów, ale ze względu na Halloween dodają je, ale właśnie tylko w tamtym miejscu. No cóż, zawsze lepiej niż na całej mapie. Natomiast kolejną rzeczą, która z pewnością Was ucieszy, jest zupełnie nowa parasolka, którą to będziemy mogli odblokować zapewne poprzez wygranie gry w trakcie trwania mini-eventu o Halloween. Wygląda ona tak. Co o niej uważacie? Jak dla mnie to Epic robi coraz ciekawsze te parasolki. Nowością będzie także nowa broń, nowy item, ciężko to nazwać, ale coś, co bardzo mocno przypomina mi przysysak. W zasadzie to nawet nie wiem, jak to się już nazywało, ale owy nowy item ma na celu przyciągnięcie do nas przeciwnika i zadanie mu małych obrażeń. No, czyli coś jak wędka. Od teraz dostępne są również zupełnie nowe challenge, za które dostaniemy całkowicie nowe style do desek, czyli po prostu plecaków. A wyglądają one tak. A na koniec przedstawię Wam najnowsze przecieki na temat skinów, które udało się podejrzeć. Zostawiam Was z nimi, a ja się żegnam. Przypomnę tylko jeszcze raz o konkursie na starter pack. Nie zapomnijcie również o łapce, jeśli materiał Wam się spodobał. No i trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Cześć!